To życie jest jak cień i więdnie jako kwiat, gdy zmrozi go swym tchnieniem szron, wnet znika jego ślad. Lecz źródłem życia Bóg, kto mu swe serce da, ten chociaż wstąpi w śmierci grób, na wieki żyje trwa. I chociaż ciało się zamieni w zimny pył, nasz nieśmiertelny, wolny duch swym Bogu będzie żył. Nie splami go tam grzech, nie zgnębi smutek ból, na wieki szczęściem będzie lśnić, gdzie jego Bóg i Król, gdzie jego Bóg i Król.